Dzień dobry, miłym Państwu. Jak widzicie, paczkę mam przygotowaną. Nie mogę Wam pokazać nic więcej poza... O, Fin, zobaczcie. Czyli Finlandia. A co do nich idzie? Zobaczcie, jaka piękna karta Laprasa. Spójrzcie. No, musimy już się z nią pożegnać, dlatego że no nie zbieramy Crown Zenith. To jest piękna karta, więc może iść do kogoś innego. Ale przy okazji, jak będę pakował, to pokażę Wam, mamy dla niego taką kartę dedykowaną, plus przypinkę dedykowaną, no i przypinkę Laprasa. Niech będzie. Pakując te rzeczy, mili Państwo, chciałbym Wam przekazać pewne sytuacje, gdyż sprzedajemy karty, jak dobrze wiecie, dosyć sporo ich idzie. Nawet nieźle powiedziałbym, nie? Tylko co zauważyliśmy ostatnio, mili Państwo, że ja wiem, najlepiej to za 0 złotych, mili Państwo. No ale tak się nie da, wiecie dobrze o tym. I taką zauważyliśmy niefortunną przypadłość wśród Polaków, mili Państwo, że wystawiamy według card marketu, tak, i jeszcze 10% dajemy mniej, żeby sprzedać tą kartę. To nie dość, że Polacy zamówią, to jeszcze chcą 50% wartości tego, co jest wystawione, chociaż dobrze znają wartość tej karty. Nie wiem, czy to tak jest, taka nasza naleciałość została, czy nie. No, zobaczymy. Dlatego dużo naszych paczek idzie za granicę, gdyż znają ceny, wiedzą, że jest taniej niż powinno być i nie kłócą się o to wszystko. Dobrze, to ja wysyłam tą paczkę do Finlandii, a Wam życzę miłego dnia i już nie będziemy marudzić. Do zobaczenia.